Siemaneczko, siemaneczko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Maid of Sker. Yy, ostatnio wjechaliśmy windą na drugie piętro. Yy, ja zrobiłem sobie zapis, musiałem nam trochę poprzechodzić, bo poprzednio nie mogłem tego pokoju znaleźć, ale zrobiłem zapis. I co tutaj się pojawia? Tutaj stary wyszedł z ukrycia i znowu nas goni po wszystkich pokojach, także musimy bardzo na niego uważać, ponieważ on tutaj się wszędzie gdzieś przechadza, a on jest kurwa odporny na to, że no jak ja się schowam, to on tak i tak nie widzi. On nie wiem, jakby nie był w ogóle ślepy, nie? I co my tu mamy na mapie tak naprawdę? W tym momencie mamy tutaj jedną z tych, tych, tych cylindrów i musimy się udać dokładnie w tym kierunku, przejść tutaj przez ten pokój, bach, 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 cały czas prosto i tutaj. Mam nadzieję, że to będą drzwi pootwierane. No dobra, spróbujemy pójść. Ja nie wiem, czy ten stary tutaj, co łazi, on mnie, on będzie łaził tutaj cały czas, bo no jebaniutki jest ciężki do obejścia. Jak widać, słychać go tam. Ja bym chciał go kurwa uniknąć. Jezu, on tak mocno chodzi, że ja na słuchawkach mam jakby tam jakiś kurwa, nie wiem, dinozaur stąpał. Bo ja muszę przejść teraz na wprost. Nie ma go tu jednak. Gdzie on łazi? Ja go gdzieś tutaj słyszę. No kurwo jebany! Pierdolcu pierdolony. Jak ja mam, jak ja mam przed nim spierdolić? Nie, nie mam bladego pojęcia. Tutaj. Tutaj. No i chuj, co to jest za klucz? Tu nie mogę wejść. Dobra, gdzie, jakie mam teraz opcje? Więc tak, tu mamy klucz. Ja musiałbym pewnie ten klucz zdobyć. Sądzę, że on może być gdzieś tutaj też, bo tutaj widzę dwa znaczniki, do których na razie się dostać też za bardzo nie mogę. Także jedynym wyjściem sądzę, że to jest tutaj. Na wprost. Ja po prostu muszę chyba biegać i tego kurwa pierdolca unikać.
Dobra, jesteśmy w tym pokoju. Czy on tu może wejść tak naprawdę? Może, kurwa. <laughs> Dobra, chwilę spauzujemy. Moja odmowa śpiewania sfrustrowała mojego ojca, ale tylko opóźniła jego plany. Pochłaniają go teraz próby odtworzenia nagrań pieśni tego stworzenia za pomocą jednego z tych mechanizmów. Musi istnieć jakiś sposób, aby temu przeciwdziałać. Stłumić lub zniwelować jej wpływ jakąś melodię lub pieśń, która może działać jako kontr, kontrapunkt, jako przeciwwaga. Będę potrzebować pomocy, ale jak sobie z tym poradzić? Ryzyko wypuszczenia nagrań pieśni jest zbyt duże. Być może gdybym podzieliła ją na kawałki, tak jak zrobił to mój ojciec ze swoimi nagraniami i podeszłabym do czterech różnych kompozyto- kompozytorów, do każdego z częścią. Ale kogo zapytać? Oczywiście najdroższego Thomasa, ale kogo jeszcze? Ej, tu mam zapis. Spierdalaj. No tu chyba wejść nie może, nie?
Time has run out. Father intends to use his grand harmonium, the machine he has devised, tonight. To use the recorded song of that lamentable creature on the household and staff. A dress rehearsal for his grand reopening. One final test before... Oh, I'm not ready. I've tried to compose it myself. Tried until my fingers bled on the keys and my voice cracked. But at last, two composers of the countersong have arrived at the hotel. I must speak with them before the dress rehearsal. I can only pray that this will be enough. I could leave still, slip away. I've thought about it again and again in recent days, but that would only be condemning the others to my father's experiments. No. I must face our family's sins. And if I must, I shall pay the price.
No dobra.
I wish it were not so. I wish I did not have to face this alone, as I fear my strength and resolve might fail. Thomas, where are you? I need you now more than ever, my love.
Okej, jeszcze jeden zapis. Gdzie ten chujek chodzi teraz? Dobra, on sobie stąd poszedł i teraz tak. Ja mam jeszcze drzwi do tego pomieszczenia, które jest tam. Niech on tam, niech on tam sobie chodzi. A ja wejdę sobie jeszcze tutaj zobaczyć. Czy tutaj coś jest ciekawego? No nic tutaj nie widzę.
Mapa. Gdzie by to jeszcze mogło być? No bo ja tutaj przyszedłem. No tutaj są pozamykane jeszcze te pomieszczenia. Teoretycznie gdzieś tutaj można przejść. Tutaj widzę jest jedna kratka, tutaj tak samo. Którąś z tych kratek zapewne da się otworzyć. Ja bym sobie jeszcze tutaj to dokładnie spróbował przeszukać. Tutaj jest jakiś zegar. Kurwa, on tu idzie. Tutaj trzeba się dużo na słuchawkach opierać. To są te pomieszczenia chyba, w których można się chować przed nim. W ogóle ile ja mam jeszcze tego? Jedno. Tu mam trzy jakby nuty Miltada, Miltona Nortona, Henry'ego Hooksa i Thomasa Evansa. Brakuje mi chyba jeszcze jednych, żeby mieć wszystkie cztery, nie? Teraz jest z przodu. Jak mi zajebał! Wypierdalaj! No i chuj, nie? No i cześć. Zajebał mi. Ale dobra, nie, nie będę tego ciąć. Pójdziemy dalej, bo tak i tak wiem, że w tym pomieszczeniu nic nie ma. Także chociaż tyle dobrego. Zresztą ja mam zapis po tym pomieszczeniu, że zaraz od razu nas wczyta. Dobra, to teraz szybka piłka. Tam nic nie było. W takim razie trzeba się udać gdzieś tutaj. Ja przyszedłem tak, to może gdzieś tutaj, w tym pomieszczeniu jeszcze nie byłem. Żeby to teraz dobrze zrobić. Tu i tu. To zbieramy. Mamy kartkę. Tutaj mamy jakąś piosenkę. Dobra, to jebać, nie będziemy tego czytać. My sobie go okrążymy. No plus jest taki, że wystarczy przed nim spierdalać, nie? Dobra, włazimy. Jep, w drugą stronę i teraz tak. Że teraz trzeba iść gdzieś tutaj, nie? Tutaj na dół by w sumie można było iść, bo ja byłem tutaj i tutaj wejść póki co nie mogę. Więc może jeszcze tutaj gdzieś.
Okej, tutaj jest jakaś klasa. Trzeba szybko to wszystko obczajać. Tu są też fajnie porobione takie przejścia, żeby on nas jakby nie zdążył nie zdążył zabić. Dobra, ja jestem w tym momencie w tym pomieszczeniu tutaj. W sumie jak on by tu przyszedł. Ej ty, ale tu nie byłem. Mhm. Czy tutaj gdzieś się... O, tutaj coś jest. Co się dzieje? Tutaj też coś jest. To nic nie daje. Kurwa. Muszę to obejść. Tam jest coś do zrobienia ewidentnie. Tutaj kolejna notatka. Kurwa, szybka akcja tutaj jest. Tutaj mogę to przerobić. Gdzie wyszedłem? Znowu tutaj. Ty, a nam się to nie otwarło przypadkiem? Właśnie, to pomieszczenie nam się otwarło chyba. Tutaj potrzebujemy jakiegoś znowuż klucza, którego też nie mam. Tutaj byłem na samym początku. Gdzie ten klucz może być schowany?
Tutaj mam kolejny ten element. Tutaj jakieś duże w ogóle pomieszczenia są. On jeszcze niech to, niech to sobie jeszcze otwiera. To mogę otworzyć. To też. Gdzie ja teraz wejdę w ogóle? Wow! Tutaj coś jest. Też do zrobienia. Nie muszę go stąd odciągnąć delikatnie. Szybki zapis. Niech on się tu trochę podleczy. Ej, bo tu jest w ogóle nowy punkt zapisu. Hmm. Co to może być? Tutaj jest jakaś książka, tu jest list chyba. No tu się ewidentnie jakiś klucz pokaże. Spierdalaj. Dobra, on tam idzie. Niech on tam sobie zniknie mi gdzieś dalej. On tu krąży ciągle, no. Ja to jeszcze raz spróbuję tak obejść. Kurwiszonie jeden, no. Nie mogę cię gdzieś zamknąć? Mieć święty spokój z tobą? Tu jest klucz potrzebny. Gdzie ten znak był po drugiej stronie? Co tu się stanie? Co się stało?
Aha! Dobra. To coś tutaj się dzieje. Czyli ja chyba muszę zrobić tak, że ja to uruchomię i ja tego kurwiszona muszę tutaj ściągnąć. I to go usmaży. Nie, no co tu jest grane z tym? Dawaj go na to koło. Ile razy ja jeszcze muszę go trafić? No i zajebiście, jeszcze raz mu damy po mordzie. Dobrze, czyli dobrze robiłem. Gdzieś tu jest telefon, tak? Odbierzmy. Izabel, jesteś tam?
Yes, I'm still here. I thought you were... Something just... What was that?
Twój wujek nie przestałby.
What happened? I could hear the sound of... Wait. I thought I heard something here.
Co to jest, Elizabeth?
Somebody is trying the door, Thomas. I must go. No! No, stop! Stop! Let go of me! Let me go! You get off!
Coś jej się dzieje ewidentnie. A czy ja przy nim coś mogę znaleźć? Mam i ten klucz, o który mi chodziło. Zajebiście. I teraz tak, mapa, mapa i ja ten klucz najprawdopodobniej, właśnie nie wiem czy tu? Tutaj. Robimy zapis od razu. Dobra, mamy ten klucz i musimy udać się teraz tak. Tych wszystkich zjebów obejdziemy. Nie będziemy tutaj się zbytnio nad tym użalać, tylko szybkim biegiem do ostatniego, do trzeciego cylindra. Wchodzimy tutaj.
Używamy klucza. Mamy cylinder. Możemy wejść na kolejne piętro. Ale tu jest Abraham. Tutaj mi troch, trochę będę miał cięcia tego odcinka, bo nie mogłem się połapać, ale... Ale wbijmy tutaj. Jesteśmy na poddaszu z trzecim cylindrem, ale brakuje nam cylindra numer... Czemu ja tu nie mogę wejść? Dobra, teraz mogłem. I poddasze to jest miejsce, gdzie przesiadywała nasza... O kurwa, tutaj widzę jakieś znaki. Ten gdzieś chodzi. Tu gdzieś musi być podpowiedź. Dwa. Cztery. Hmm. Czy one coś tutaj mają? Pies. Tutaj jest wilk. Tylko że tutaj brakuje obrazów. Wydaje mi się, że mamy pięć. Tylko gdzie ten obraz? Okej, ja muszę zrobić... Dobra, tu już wiem, o co chodzi. Tu jest jeden obraz. Trzy. Czyli mamy łącznie raz, dwa, trzy, cztery, pięć obrazów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli to jest tutaj według tej liczby rzymskiej, tak to działa? Będę musiał to... Ca- o, pięć, tak. Czyli znajdźmy jedynkę. Tutaj jest... Trójka to jest kruk. Tu mamy taką klatkę. No tu jest niby klatka, ale też tutaj jest y, jakiś taki wilk? Nie, czy to coś jest, czy to jest ta klatka? Dobra, powiedzmy, że to jest ta klatka. I ona jest czwarta. Czyli czego tu jeszcze nie było? Pies, ryba i te takie rogi. Te rogi są chyba tutaj, nie? Tutaj. Czyli teoretycznie ryba jest pierwsza. Ryba. Następnie drugi jest pies. Następnie trzeci będzie ten ptok, czyli orzeł.
Teraz czwarty jest ta klatka. I piąty powinny być rogi. Czy coś spierdoliłem? No bo ryba na pewno jest pierwsza. Drugi na pewno jest pies. Trzeci jest ptak. Czemu to niby nie jest czwarte? To co, czwarty będzie to? Jaki tu jest napis? Czwarty. No czwarty to jest ten ptaszek taki w tym. Jeden, dwa, trzy. No i tak niepodnie nie jest dobrze. Raz, dwa, trzy, pięć. No i teraz się udało. Możemy wejść i tutaj cały czas ktoś śpiewa i sądzę, że tu jest ostatni gdzieś fonogram. Tutaj jest ta babka. Wygląda nieciekawie i mega przerażająco. Nie patrz na mnie, potworze. Tutaj mamy jeszcze jakiś list do przeczytania. Zamknęłam się na poddaszu i zabarykadowałam drzwi. Wygląda na to, że wielkie harmonium nie zadziałało mnie, nie zadziałało mnie tak jak na innych. Wszystko zaczęło się od tego stworzenia, które jest zamknięte pod punktem Sker. Musi zostać uwolnione, żeby nie wyrządziło już krzywdy nikomu innemu. Muszę się upewnić, że mogę bezpiecznie dostać się do jaskini, tak, aby mój ojciec i jego ludzie mnie nie znaleźli. Nie są już normalnymi ludźmi. Kurwa, boję się tam wchodzić. Tu jest coś nie tak. Jest i nasz Abraham. Oj kurwa, jebnąłem w mikrofon. No dobra. On nas gdzieś zrzucił, rozwalił nam nasze urządzenie. Czy ja tu mam gdzieś teraz zapis może? Bo bym chciał bardzo chętnie grę zapisać. Bo on nas gdzieś wrzucił. O, tutaj będzie zapis, nice. Mamy nasz zapis, odsłuchajmy sobie tą wiadomość jeszcze. Czy tutaj nic nie ma?
It is done.
Jest, zrobione.
I have managed to make Copies of three of my father's four cylinders. Three parts of the Siren's song. The fourth, I've come to realize, is the very same tune as the musical locket that you always wore, Mother. The very one which I was so fascinated with as a child. Even as an infant, were you grooming me to take your place as my father now commands? Whatever the truth of your misdeeds, Mother, I want you to know that I've arranged for these fragments of the Siren's song to be dispatched to four composers. Your locket to go to my dearest Thomas.
Czyli my cały czas mieliśmy przy sobie to.
With his help and theirs, we shall come up with a means to counter the power of the song my father so desperately seeks to control.
Okej. Mamy zapis. Więc słuchajcie, moi drodzy, w tym momencie kończymy odcinek i zbliżamy się wielkimi krokami do finału, więc zobaczymy, jak ta historia się w końcu rozwiąże. A na ten moment trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.